Siemano, dzisiaj pokażę Wam, jakie runy sobie złożyć na Elisce. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na Elise ja bym składał tak szczerze elektryzację. Czemu? Ponieważ bardzo ładnie i fajnie jest ją nabić. Bardzo szybko, naprawdę tak to wchodzi, ta elektryzacja. Do tego dorzuciłbym cios poniżej pasa, ponieważ szybko możemy kogoś zestunować, no a jak ktoś jest zestunowany, to cios poniżej pasa bije mu więcej damage'a, tak? Do tego kolekcja oczu oraz bezwzględny łowca. Po prostu nie zależy nam na tych innych tutaj statystykach, które oferują ci inni łowcy, a prędkości ruchu zawsze się sprzedadzą dżunglerowi, tak? Do tego płaszcz nimbu, żeby być szybszym po smajcie, tak? Oraz kroczący po wodzie, no bo tak jak już mówiłem wcześniej, bardzo nam się sprzedadzą po prostu na Elisce prędkość ruchu. Do tego prędkość ataku, siła adaptacyjna oraz skalowanie zdrowia. No, wszystkiego po trochu, tak? No i to tyle, jeśli chodzi o runy na Elisce. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!